Cześć robaczki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery u mnie na kanale, e, a dokładniej siostry Kennedy, tak jest, witam, dawno ich nie było. E, a ze względu na to, że dawno sióstr nie było, no to trzeba było do sióstr wrócić. E, troszeczkę się tutaj podziało, simowie, których dostałem od was, tam pojawiły się trzy rodzinki, są już wprowadzone do miasta. E, generalnie zapraszam wszystkich, jeśli chcecie dalej tworzyć, to macie link z hasztagi w opisie, więc zapraszam, trzeba zaludnić te miasta, żeby miały tutaj dziewczyny przyjaciół. Jeśli chodzi o chłopaków, czyli tutaj, o proszę bardzo, Zach jest i tutaj miłość rośnie wokół nas. <laughs> I tutaj jeśli chodzi o naszej Eli, tak samo miłość rośnie wokół nas, tutaj z Calvinem, więc, więc jakoś to idzie. I tu teraz pytanie do was, czy mm, raczej ich wprowadzę tutaj do dziewczyn, E, tak mi się wydaje. Potem ewentualnie dziewczyny się, no, drogi im się rozejdą, bo każda będzie chciała założyć rodzinę. E, więc plan na serię późniejszy jest taki, że po prostu jeden odcinek u jednej, drugi odcinek u drugiej i tak będziemy przeskakiwać z rodzinki do rodzinki. E, a ze względu na to, że mamy M C Command Centera, więc tutaj może się trochę podziać i będziemy musieli to jakoś troszeczkę tutaj ponaprawiać. Może to być trochę zagmatwane, I know. E, ale wiecie, musimy sprawdzić, jak to będzie nam tutaj wszystko hulało, działało i no, ha. Więc przekonamy się. Generalnie ja z nimi wróciłem z granitowych kaskad, przegrałem sobie troszeczkę nimi czasu, ty ogródek troszeczkę naszej e, Eevee porobiłem. One tu są chyba nawet po pierwszym bara bara, podniecające przekomarzanki. Odświeżona. Chyba nawet nie, zaiskrzyło, domowa atmosfera. Chyba nie, chyba tutaj u niej może ewentualnie było. Nie, ani u jednej, ani u drugiej nie było żadnego Barbara jeszcze, więc nic tam się nie działo, wiecie. Yy, wiecie o co chodzi. Więc ty sobie możesz, kochana, i sobie skorzystać, możesz sobie coś tutaj zszamać, jeśli coś mamy. Yy, zjedz coś na szybko, może zjeść... Yy, może święty, co ty możesz zjeść na szybko? Kanapkę z masłem orzechowym, proszę cię bardzo. Ty byś mogła tutaj dokończyć warzywną tą. Pana możemy już wyprosić. Myślimy do domu. Pograłem nimi dość długo, dziewczynami, więc dziewczyny te mają troszeczkę też takich, dużo im tutaj pospełniałem tych mm, dziwnych rzeczy. Mm, super, to leć, leć. Eee, tutaj w umiejętnościach, no jeśli chodzi o umiejętności, to nasza simeczka szósty poziom ogrodnictwa, gotowania piąty, umiejętności komediowe, zielarstwo drugi, a u naszej tej wygląda to jak?
Siódmy, czwarty, czwarty, drugi, drugi, pierwszy. Więc tutaj to będziemy musieli ogarnąć. Co ty tutaj chcesz z nim? Zrób masaż simowy imieniu Calvin. Uuu. Na masaże naszą y, Elina szło. Na masażyki. Jakaś aktualizacja była? Albo ewentualnie ten. Y, albo ewentualnie, y, jak to się nazywa? Mm, darmowa dostawa chyba też była. E, więc tutaj, tutaj zobaczymy. Ale dziewczyny sobie zjedzą. Ta książka, nie wiem czemu tyle rzeczy. Mamy coś, no mamy, mamy tu? O, to te tu książki to można pochować. Dobra. E, więc tak, no dziewczyny oczywiście do pracy. Tutaj, e, no nie udało mi się generalnie żadnych tutaj, wiecie, mm, przy niej nie udało mi się tutaj zrobić żadnego awansu. Tutaj nasza kochana ma piąty poziom malowania. Tutaj malowanie nie ma się zaczętego, więc sobie zaczniesz malowanie e, później. Później, trzydzieści więcej malunków na godzinę. Ty już sobie zjadłeś, więc chyba pójdziesz sobie sama spać. Zapraszamy, zapraszamy. Ty byś mogła, kochana, wziąć to sprzątnąć. Zapraszam. Nie przebierałem ich, bo jeszcze tutaj mamy lato siedem na siedem, za niedługo wio wiosna, jesień nam się... Jesień. Adam, jesień, nie wiosna. Wiosna nam się zaczyna, więc tutaj będziemy musieli przebrać dziewczyny troszeczkę cieplej. Bo wiecie, tutaj brzuch odkryte, coś się dzieje, dziewczyny idą spać, więc zapraszam do spania, papa. Żegnam, już trzecia w nocy, a wy chyba jutro do pracy macie. Nie, praca za trzy dni, a mamy weekend wolny, to sobota, ty też masz weekend wolny? Nie, ty idziesz, kochana, do pracy. Jak tam wyglądasz? W miarę, w miarę, w miarę konkretnie. Tylko tak, no i tak się musisz przespać, wyspać. Mhm. Dobra, możesz sobie wstać, bo ty i tak musisz sobie tak, szybki prysznic sobie możesz wziąć. Yy, gdzie ty weź szybki prysznic? Weź szybki prysznic i mogłabyś sobie ugotować też jakieś amciu, gotuj. Yy, czekaj, jak tutaj wygląda stąd do pracy? Bo ja nie kojarzę, ona chyba nie powinna iść teraz do roboty. Yy, umiejętności. Czwarty, co ty możesz tutaj zrobić na czwartym poziomie umiejętności do żarcia? <clears throat> Klops po włosku, pad thai z tofu, kunafa. Boże, placek z malinami, zupa grzybowa. A zrób spaghetti na przyjęcie, proszę cię bardzo, bo ty masz do pracy za ile? Praca za dwie godziny. Raczej zdąży zrobić. Boże, ty masz poniedziałki i czwartki wolne, ale bez sens. No dziwnie masz to ułożone, dziwnie, bo ty powinnaś jeszcze pomalować. Chociaż wiesz co, nie jesteś aż tak, nie jesteś aż tak głodna, więc mogłabyś sobie klasyczny piznąć, żeby tutaj nam się to zaliczyło. Yy, bo nie masz malowania obrazów zrobionego. Na razie z wami jest dobrze. Gdzie ty polazłeś? A do łazieneczki, ty już sobie wstałaś, fantastycznie. Idziesz zobaczyć grządki. Czy ty nie miałaś, przepraszam bardzo, zostaw ty mnie to. Ty miałaś tutaj kontynuować duży obraz, proszę bardzo. Mm, polazłaś do pracy. E, ty byś mogła tak, tutaj. Mm, sprzedaj wszystko. Odchwaszczaj teren i możesz chyba też podleć teren. Pogłębiaj wiedzę, podleć sadzonkę, nie.
Tutaj możemy to szczepać. Szczep, szczep, szczep. Podlej teren. <clears throat> Nic tu do ewolu-, do ewolu-, no. Ewoluowania nie mamy, więc posprzedawaj to, co możesz posprzedawać. Pieniążki nam się przydadzą. Jak widzicie, pięć tysięcy mamy, e, więc nie jest tak źle. Ona oczywiście sobie tutaj, e, to ulepsza. Do pracy mamy... O, tu sadzonka jak szczepiliśmy, to nam się zmniejszyła. Okej. A tych nie podlewasz, bo nie są w tym. Możesz ją nawozić truskawką, bo jest troszeczkę lepszej tej jakości. Czy ty to możesz szczepić? Szczep rośliny ogrodowej, szczep trujący czarny bez. Smarc. Czarna barzyna. To możesz to szczepić, zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy. Mm, jak to wygląda tym? Tutaj możesz opryskać przeciw owadom, żeby nam tutaj nie zaginęła. Dziwna dyskusja. Eli ciągle wciąga się do gorącej dyskusji przez artystkę, która stosuje tak dziwne media jak brudna woda po kąpieli i, za-, i zsiadłe mleko. Fuj, czy powinna przeprowadzić z nią debatę na temat teorii sztuki? Czy... Gorąca dyskusja. Zapraszam. Poprawa oceny średnia, fantastycznie. Czy my tu będziemy mieli... A, nie będziemy mieli awansu, to mamy dopiero zaczęte. Więc to po prostu sobie ciężko. Oni, bo gdyby, gdyby ci ten awans, awans wpadł. Jarmark ogrodniczy mamy, więc na pewno nasza Iwi się tam wybierze. Jakby inaczej. E, czy tu mamy wszystko poogarniane? Ja się tutaj zastanawiam, czy... Ponawóź jeszcze, proszę bardzo, to co możesz nawozić, to nawieź tutaj truskawką, czemu by nie? Mhm. Ponawóź. Jakoś tutaj mamy lato, wiosna, więc tu nam no ta jakość tam troszeczkę zleci, bo zaraz, zaraz mamy jesień. Mm, co to jest na co? Na jesień i wiosnę, więc co nam teraz będzie fajnie rosnąć? Lato, jesień, to też. Jesień, wiosna, fantastycznie, więc coś nam tutaj porośnie. Ty jesteś na co? Pory roku, lato, wiśnia. Lato, wiosna. No ja muszę się ogarnąć w tych tutaj sadzonkach. Ja myślałem też, czy by jej szklarni zrobić. <clears throat> Ale generalnie mamy za mały ten. Mamy za mały... Mm, jak to się mówi? Praca za dwa dni to masz w miarę wolno. O, przyszedł tu i hop. Dzień dobry. Mm, romantyczne, możesz. O, poproś o zostanie chłopakiem, to wam chciałem zaraz zostawić na odcinku. Więc tutaj flirta możesz. Za chwilę win. Ej, ale no przecież jesteś pod naszym domem. Aha, nie otwierałem drzwi, to za-, stwierdziłeś, że zadzwonisz, tak? Cześć, cześć, cześć. Możemy cię poprosić, tak na, na odcinku, proszę bardzo. Dzień dobry, zgodzisz się?
Bruna.
No, zgodziłeś się, fantastycznie. To co możecie pierdzielnąć. E, Barabara. A co tam, mam nadzieję, że nie kliknąłem, postaraj się o dziecko. No i nie zauważyłem. Mam nadzieję, że nie. Barabara po raz pierwszy, proszę bardzo. Figlują po raz pierwszy, potem będziemy musieli też z tą, że nasza Eli też gdzieś tam sobie pofiglowała, bo wiecie, bo jak to tak nie? Nie można tak. Lato siedem na siedem. Myślałem, że już nam to wpadnie, ale to chyba jutro nam wpada. Tak, bo przecież myśmy o trzeciej poszli spać, to to jest ostatni dzień lata dzisiaj. Dobra, no kochaj ta się tam szybciej. Super, fantastycznie. Co ci się tutaj... Stracona... Znowu masz straconą szansę na imprezę, tak? Tak. Nie martw się, zrobi ta imprezę setu w domu. Potem. Ty jesteś zbudowany, Jezus Maria. Zapytaj o nastrój, czemu by nie... Ale wy macie dobre relacje, wam to Barabara tak relacje podbiło, że Jezus. Porozmawiałem sobie o małżeństwie, mam nadzieję, że to nie wyleci.
Kibaya.
Ja się też w ogóle zastanawiałem. Zachwycać się imprezami, czemu by nie? Yy, zaproś o dołączenie do rodziny.
Romus?
To by musiał przyjść tu z bratem.
Orabay. Warwick Sonoy.
Eee, ale czy ja to chcę? W sumie wiecie co? Poprośmy ich, od razu niech się wprowadzą. Jak coś to na razie pomieszkamy sobie w takim tym, potem będziemy sobie działać dalej. Czterech simów. Jak ja sobie tu poradzę? Nie wiem. Jeden i drugi. Proszę bardzo, siedem koła, bo tu się przenoszą. Proszę bardzo. O. Dobra, trzynaście koła, tam jeszcze wyposażenie rodziny zostało sprzedane. Siema. E, muszę się imię nauczyć. Kelvin. Calvin. Calvin? Calvin. Weź, e, jak tam Calvin? Macie jakieś umiejętności? Wy coś umiecie? Uuu, Calvin coś umie. Ale w-, a Zach? Zach też coś tam umie. Gotowanie Zach umie. Fantastycznie. Dobra. Czy wy nie macie żadnych robótek? Nie, więc ty sobie podejmij karierę. Ty jesteś tutaj mistrz miksologii, więc będzie trzeba ci kupić e, ten barek. O wow. O wow. Ja się zastanawiam też, czekajcie, jego weźmiemy sobie za e, kuchmistrza, bo tu możemy kuchmistrz, kucharz albo miksolog, więc niech on będzie kuchmistrzem. E, a ty, jak ty tam, ty masz sportową, to może ty byś sportową sobie karierę wybrał? Ty taki też i umieśniony i wszystko, to hmm, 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 sportowa kariera może być dobra, w sportową karierę się nie grałem, więc on tu będzie musiał być bardzo wysportowany w tym momencie, bardzo, ale to bardzo. Detektyw też byłby spoko, ale to też jest znowu, to też jest znowu, yy, ta. To też jest znowu mm, praca, do której trzeba iść, a widzicie, jak ja nawet nie idę z, nie idę z naszą Ivy jako z, z, z tą, <clears throat> no. Jako z naukowcem też nie idę do pracy, więc tutaj chyba weźmiemy sobie u ciebie sportowca, ewentualnie tajnego agenta. Mhm.
No dobra, weźmy sobie tajnego agenta. Przeglądanie bazy danych wywiadowczych, więc możesz sobie od razu siąść poprzeglądać. Kariera. A, gdzie to było? To jest społecznościowe? Nie. Społeczne. Sieć. A tu przeglądaj bazę danych wywiadowczych, proszę bardzo. Jak tam u ciebie będzie awans? Chyba będzie awans, zanim wrócisz do domciu. Super, co ty tu musisz? Przygotowanie jedzenia drinków nie zaczęte, więc ty będziesz tam tutaj się zajmował kuchnią. Fantastycznie. E, Lewin? Calvin. Czemu mi się robi jakiś Lewin? Nie wiem, skąd mi się wi- Lewin, Calvin, idź tam, e, ugotuj coś nam ci- dobrego, bo ty musisz, ciasto ryżowe, proszę bardzo, bo ty musisz podbić tutaj mm, umiejętności też. Czterech simów w domu robi się konkretnie. Jeszcze jakby tu miały być po jednym dziecku od nich, albo po dwójce, bo nie wiem jak to będzie. Kto do ciebie dzwoni? Nie bierzesz, ale Beth Sterling jest przeurocza, szaleję za nią. Gratulacje. Super. To była informacja życia, którą potrzebowałem już na teraz. Must have, wiecie o co chodzi, nie? E, ona pracuje do siedemnastej. E, ty byś mogła się po pierwsze przebrać, bo popicielasz w piżamie. A się tutaj nam Eli zdziwi, jak wróci i zobaczy swojego hopa w domu u nas. No, będzie konkretnie. Będzie trzeba was przebrać, bo widzicie, tutaj nasza e, Ivy ma tak, no, odkryty brzuch, wszystko podkrywane. Jarmark w Finwick się rozpoczął, dowiedz się, weź wspaniałe nagrody. Dobra, ten nam tutaj gotuje. Osiągnięty drugi, drugi poziom gotowania, fantastycznie. E, ale tutaj, jeśli chodzi o ciebie, Calvin, co ty taka wkurz-, co ona taka wkurzona tu siedzi? O Jezus. Utrata kontroli, obawa przed niespełnionym marzeniem. Boże. Czy ty idziesz spać do swojej dziewczyny do pokoju, tak? Okej, okej. Chociaż wiesz, który pokój. <laughs> Dobra, chociaż wiesz, który pokój. To jest true. Ja bym chciał <clears throat> zobaczyć, ile my zarobimy za ten dom. dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset. Taka jest wartość parceli. Tylko że tutaj są dwie łazienki. dwadzieścia sześć dziewięćset. Um, hmm. Plus mamy dwadzieścia, to mamy, plus mamy całe dwadzieścia, ta wróci z pracy, dostanie awans, ta pójdzie do pracy, dostanie awans, ten pójdzie, zarobi. Trochę czasu jeszcze i powinno, i powinno być good. Czy ty dostaniesz awans? Dostaniesz awans, więc wiesz co? Yy, rozmawiaj ze współpracownikami, żeby się troszeczkę odstresować. <clears throat> Co ty tu idziesz robić, kochana? Co ty idziesz robić? Mówić do rośliny. Nie, pogłębiać wiedzę. Fantastycznie, polepszyć sobie te umiejętności. Czemu by nie? E, my się z tobą chyba do pracy i tak wybierzemy któregoś dnia, tak się zastanawiam. E, jeszcze tutaj, póki mamy w miarę jakąś gotóweczkę, to myślałem, czy by też tutaj nie kupić jej... A Jezus Maria, czekajcie, to będzie tu. Zainteresowania? Chyba, chyba tak.
Zajęcia umiejętności. Mm. Nie wiem, czy ja bym chciał coś sportowego mu kupić, czy nie. Czekajcie, patrzę. Nie sport... Nie, żeby nie, bo on poszedł po tej na też przeglądanie bazy danych wywiadowczych, ale no bieżnie tak by mu trzeba było kupić na przyszłość. Mm. Na pewno to zimniej i cieplej będzie trzeba dokupić, bo tego tutaj nie mamy w ty, na tej chatynce. Czy ja to mogę altem? Boże, naprawdę nie mogę tego altem. Dobra, weź to postaw, postaw tu. <clears throat> Niech to wisi. Jak już możemy, to kupimy. Bo tą chyba mamy tą przeciw ten. Okej. Suszarki i pralki na razie nie chcę, suszarki i pralki ogarniemy ich na nowym domu, więc tutaj o to na razie się tutaj nie będę, nie będę się o to starał. Rodzinna tablica ogłoszeniowa to też gdzieś tam kiedyś w przyszłości. Ym, tu mamy chyba jakieś takie umiejętności i mamy stół do... Nie, to nie do kompozycji. Stanowisko lodówki świec, to świece można było sprzedawać. Stół stolarski. Tak. O, barek. Dobra, to też gdzieś tam chciałem, ale teraz pytanie, gdzie ja bym chciał ten barek postawić, bo my tu na niego miejsca nie mamy. Dobra. Jej tu nie mogę dać. Gdzie ja mam ci dać teraz tą sztalugę? Oh my goodness. Dobra, kwiatek się sprzeda. Sztalugę się pierdzielnie tu. A tutaj walniemy barek. Mm. Który? Jakiś niedrogi, w miarę w ładnym kolorze. Żadnego chyba z modów nie mam, nie mam ten z modów, ale to chyba nie jest barek. Mam jeszcze ten z modów, a on kosztuje, Jezus Maria, dwa tysiące ponad. Dobra, mamy barek, <clears throat> więc jest fantastycznie. Będziecie pewnie alkoholizować się jak porąbani teraz. No ale co, nic nie zrobimy i to jest do umiejętności jeszcze, tak? Tak, do umiejętności. Rakietę też mamy, ale to jest pięć tysięcy, a zbieramy na dum, więc tak, no nie bardzo. Stanowisko robotyczne. Są tworzenie robocika w ogóle, tak? No dobra. No nie, no dobra. Podróżnymi co mamy? Tu nigdy nie patrzyłem. <clears throat> Tu podróżnymi mamy względem tam zwierząt i wszystkiego. Generalnie o psiaku im myślałem, tylko też pytanie, czy ten psiak się nam dolicza jako członek rodziny, czyli gdzieś tam ewentualnie będziemy mieli potem problem, jak będziemy chcieli mieć dzieci, czy nie, więc możecie mi napisać. To ty jesteś kuchmistrzem, więc proszę bardzo, wstałeś, fantastycznie. Zajmij się barem, mam nadzieję, że to zajmij się barem podbije ci umiejętności. Nie, nie podbije ci umiejętności, czy podbije? Mhm. Dobra, to skończ go czyścić. Ćwicz przygotowywanie drinków, proszę bardzo. Pewnie będę się tutaj rozlewał, będę musiał je sprzątać potem, no ale no trzeba to zrobić. Wróciłaś. Awansu nie dostałaś? Spadł ci awans, o nine! O nine, dobra, to czekaj, zaraz, zaraz się tu odstresujesz. Mm, niech sok się leje, jak lubi miksologię. Mm.
Czekaj, bo ty musisz ją poprosić, kurde, o bycie dziewczyną. Chociaż u was tak, kurde, zaproponuj szalony plan, mógłbyś tutaj z nią jeszcze ten, żeby ona się gdzieś nam tutaj leciutko, wiecie. Rozfil... Znaczy, żeby nie, żeby nie była taka, wiecie. Zapytać, czy jest w związku i możecie się wybrać na imprezę.
Ooh, Kun, Sparfer.
Jezus, jest jakiś taki...
Oi.
Czemu wam minusy poleciały?
Mwah.
O, jesteś za bardzo wkurwiona i nie chcesz, no dobra.
Raza? Huh? <laughs>
A ty do niego? <clears throat> No tutaj tak dobrze wam szło, a teraz taka lipa.
Shibes.
No co jest? Próbuj filtr filtrować. Teraz ten już on tu... Nie, gdzie, gdzie złoś... Jezu, myszka mi się przycięła.
Epo Peluche.
Nie bądź dla niego złośliwa.
Noog. Ah. Squamit. Snibar. Balbrush. Me. Kanoi.
Mam tu zaraz to wszystko spadnie, nie? Dobra, weź ty się przebierz.
Oh, Barrick.
Idziemy na imprezę, bo wy bez imprezy to widzę, że nerwicy dostaniecie.
She.
E, a trzeba. Zapraszam. Idziemy. Idziemy na imprezę, kochani. Bo jak widzicie, ta tutaj to jej, e, nie wiem, okres chyba ma tak generalnie. Przepraszam każdą dziewczynę, ale tak to wygląda, jakby miała okres. Miałaby mi zaraz wybuchnąć. Fajnie to wygląda. Powiem wam szczerze, że wygląda to zajebiście. E, tylko teraz tak, gdzie my tu mamy... Mm, mm. Czym to były te te? W Windenburgu były te kluby? Mm? Tu jest ten klub. Tak, dyskoteka, klub nocny. Idziemy wszyscy. Zapraszam. Zapraszam. Zobaczymy przy okazji, jak chłopacy ubrani, jak to tam wygląda, nie? No, no, to będzie trzeba obczaić, obczaić. Czemu ja nie, ja nie wiem, dlaczego ja powtarzam nieraz dwa te same słowa. Obczaić, obczaić, sprawdzić, sprawdzić. I don't know. Nieważne. Naprawdę. <laughs> Nieważne. Dzień dobry. Mamy ten, ale tak, po pierwsze, no wy musicie... Yy, wy musicie zmienić stroje na imprezowe. Strój. Zmień strój. Gdzie ty masz imprezę? Imprezowy. No to masz... Trochę nie pomyślałem nad tym imprezą. To ducha tu mamy, patrzcie. Kiedy, jak ja dawno w Simsach ducha nie widziałem. O Boże, nasz imprezowy jeszcze lepszy. Mm. No, ten to już ma imprezowy w miarę taki konkretny, no facet. <laughs> Nie ma co dziwić. Nie, chociaż myślałem, że tutaj dziewczyny będą miały takie konkretne te stroje imprezowe. Szczerze mówiąc. Poprzebierani, poprzebierani, idziemy się bawić. Zapraszam. Grupowy taniec, nie kowbojski. Nie kowbojski, grupowy taniec, ale... Taniec grupowy raz i dwa. Zapraszam. Grupowo, tańczymy, raz i dwa. No. Hyc, hyc, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, jak się ustawicie. Tak się ustawicie. Ale to wygląda fajnie. O ja.
Fleeva.
Ale to wygląda fajnie. Czy ty już jesteś od-, odstresowana? Masz imprezę. Dobra, poszło wam. Grupowy taniec razem, kowbojski. Pokażcie, jak tutaj ten kowbojski wygląda. No, zaliczasz ten grupowy taniec kowbojski, czy nie? Ty czemu jesteś oszołomiona? Blokada twórcza. Ale ci spadło coś na imprezie. Więc dobra, tam też się cieszy, że jest na imprezie. O, grupowy taniec kowbojski się wlicza? Chyba tak. E, to wygląda zajebiście. Ale bajka.
Venusa.
Fantastycznie to wygląda. No jaka szczęśliwa. Uuu. Dobra, D J gwiazdę się zatrudni. Wejdźcie, bo taka trochę lipa.
Oh.
No, duch zaczął sobie opętywać tutaj, nie? Halo, czy ten D J gwiazda może tu jakiś przyjść? Bo tu taka lipa trochę. Halo? Co jest z tą imprezą nie tak? Bez sensu. Czemu zawsze jak ja sobie... O, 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 chyba idzie ktoś, idzie ktoś, idzie ktoś. D J gwiazda. Duchu, wypierdzielaj mi z tego. On tu wchodzi i będzie balować. Ale masz co?
Shelbo, Shelbo.
O, idzie. Chodź, może sobie tańczyć. Tańcz razem, proszę bardzo. Boże święty, czemu te tutaj wszystkie rzeczy są takie bez sensu? Ty jesteś jakiś taki, nie wiem, nie swój. No bo tu jesteś siku i wszystko. A czy możecie... O, spróbuj to tak. Czemu mi tutaj ta... Halo? Nie, no dobra, zostawcie to, ty też to zostaw. Ty sobie zrób tutaj to siku, bo się zaraz zasikasz. Dobra, no sorry, że ten... Pomyłeś kible?
Boże święty, co jest z tą grą? Naprawdę, możecie mi może mi przetłumaczyć, o co chodzi w tej grze? Bo, bo, bo ja tutaj... Jakie chipsy? Jezus, no nie. Come back home. Proszę. Bo przecież to jest jakaś, kurde... Chlipa cholera. O, do domu to od razu wszyscy pierwsi, patrzcie. Wszyscy pierwsi, jak do domu to pierwsi. Tamten zniesmaczony. Ta nie wiadomo gdzie idzie. Gdzie ty jesteś? Aha, tu czeka na wszystkich mi, tak? Aż mi przerzuci ich do domu, tak? Ale ty też wróć do domu. Czemu ty żeś nie wrócił do domu? O, dziękuję. Ta impreza to był nie wypał. Jestem załamany. No ja nie umiem w imprezy. Jak oglądaliście tą początkową serię z trójki przed formatem całym wszystkim jaka była. Yy... Przestraszenie się ducha. Boże święty, ty jesteś nie, ty jesteś... Zrób kupę w panice. Niech ci będzie. Ty jesteś oszołomiona. Ten jest nie swój. Czemu mi ta myszka się tak przycina? Czekajcie, spróbujmy może z nimi. Przeprośmy ją. O. Dobra. I spróbujmy teraz we flirty.
Witzo Fuin?
Uh-uh. Uh-huh.
Dobra, poszłaś. Romantyczne. Spróbuj teraz.
Nisa Faba Dum.
Czemu wy się resetujecie? Co jest z wami, kurde, nie tak?
Kills the LeMay. Mwah.
Poszłaś. Czego tamten się tak drze? Jezus Maria.
Nuba Facia Harp.
Oh!
Zapytaj, czy jest w związku.
<laughs>
Proszę bardzo.
Yaba Thanks.
Mm.
Huh, Criffum.
Ooh, Schwabi Glarfweesnug.
O Boże, ty, w pol-, ty nie, nie zaczynaj o polityce, błagam.
The
Gadka na podryw, czemu by nie? Zarzuć tutaj gadeczkę na podryw.
Arba.
Masz jeszcze flirta, spytaj o zainteresowania w zakresie barabara, czemu by nie? Gadka na podryw, ta też jest rozfiltrowana, u-, rozfiltrowana.
Uh,
Uspa.
Bernick.
Ucałuj jej tam dłonie. Nie pomyliłem simów, nie.
Moo R.
No i dobrze. Ośmiel się.
Uchi.
O!
Hey.
Tego nie widziałem.
Oh. Buna.
Oh.
Mwah.
Wixon.
Mhm. Pocałuj, o.
Ugh. Aga.
Who's down?
Jongi.
Ależ ty żeś miły, nie?
<laughs>
O, poproszę o zostanie dziewczyną, czułość, proszę bardzo.
Mifi?
Nie!
O, po... Dobra, ty chcesz iść spać i on chce iść spać, ale wy nie pójdziecie razem spać. Dobra. Sorry, hopiu. Zrobimy inaczej. Idź. Idź tutaj spać. <laughs> Ty też się kimnij tu. A ty się kimnij tu. I kończymy tą farsę i wszystko. Ty z bratem się kimniesz spać, czy się z bratem nie kimniesz spać? Kimniesz się z bratem spać, to dobrze. Czy się kimniesz z siostrą spać? Kimniesz się z siostrą spać, dobra. To, te, to jest już w ogóle... Tutaj nie wiem, co się w tym momencie podziało, ale ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Był okropny, był straszny, ja wiem, <laughs> nie bijcie, nie, nie bijcie, nie zabijajcie, nie maltretujcie, wszystko będzie dobrze. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, ja tu się te relacje postawię, postaram naprawić. E, widzimy się już w kolejnym odcinku, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam Selvo, trzymajcie się, no i cześć.